Cześć, witajcie, z tej strony LEGO Robot Brick Animation, a dzisiaj przedstawię Wam transportowiec Ruchu Oporu. Cena katalogowa tego zestawu wynosi 69,99 zł. Zestaw, o, bo jest wielki, to o tak go ujmę. Zestaw 9+. Numer zestawu to 75293. Oczywiście Star Wars. Bardzo się cieszę z tego zestawu. Mam nadzieję, że będzie wielki ten statek. No to jeszcze ciekawe, ile ma paczek. A więc otworzyłem nasz transportowiec i tu jest aż 7 paczuszek, a raczej nie, sorry, 8, aż 8 paczek. Bardzo dużo. Myślę, że ten zestaw będzie bardzo duży. Zwłaszcza ta instrukcja, jaka jest wielka, ogromna. Wow. No to ja się zabiorę do składania. Już złożyłem nasz transporter i jest bardzo wielki, bardzo fajny. Bardzo ładny. Bardzo mi się podoba, jest bardzo ładny. Tutaj mamy dwa działka, ale najpierw zaczniemy od ludzików, później od tego statku. Więc pierwszy ludzik to jest V.I. Moradi. Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałem, bo nie oglądałem serialu Ruchu Oporu. Ma tutaj takie niebieskawe włosy, niebieskawo-czarne. Bardzo fajna kamizelka. Bardzo mi się podoba. Posiada zwykły blaster. Bardzo fajna minifigurka. Z tyłu ma nadruk taki bardziej spokojniejszy. Bardzo fajna minifigurka. No, a więc przejdźmy do następnej minifigurki. Następna minifigurka to jest Lifuternanti Beck. Mówmy na niego Beck, bo dziwne ma imię. No, mamy tutaj naszego Becka. <laughs> Naszego Becka. Mi to przypomina generała Ackbar. Bardzo fajny, nadruki super. Szary, fajny kolor, pasuje. Mi się podoba, zwykły blaster. No i to wszystko z tego ludzika. I przejdźmy teraz do następnego ludzika, raczej droida. Następny droid to jest Power Droid. To jest Power Droid. Ja zawsze go chciałem. Zawsze o nim marzyłem, a i wreszcie go mam. Power Droid to mój jeden z ulubionych droidów. Na pewno pojawi się w animacjach.
Jest bardzo super. Tutaj ma taką antenkę, dwoje nóg, dwie nogi. Tutaj takie, no mogliby tu mu jakieś szkiełko, jakieś czy coś takiego, wiecie, taki przezroczysty kloczek, cyk, czy coś białego takiego, wiecie, o co mi chodzi. No, tak wygląda, bardzo fajny, mi się podoba. Możecie ocenić go w komentarzach. No to przejdźmy już do ostatniego droida. Ostatni droid to jest Astromech droid. I no, jest bardzo fajny, tylko mi to bardziej przypomina takiego z najwyższego porządku droida, czy tam imperialnego, bo patrzcie, tutaj takie czerwone oczy, taki ten, czerwony, czarny. Znaczy, no nie wiem, bo nie oglądałem serialu Ruchu Oporu, możecie mi napisać w komentarzach, czy to jest imperialny droid, bo ja nie wiem. Bardzo fajny, mi się podoba. Mam jeszcze takiego niebieskiego. Mam jeszcze takiego niebieskiego. Zaraz wam pokażę. Zaraz wam pokażę. Chwila. Zaraz wam pokażę. O, mam takiego niebieskiego jeszcze z zestawu E-Wing. Tej takiej Zoribis. O, mam go z E-Winga z Soribis. I no. Takie same, podobne. Bardzo no, bardzo fajny droid. Też się na pewno pojawi w animacjach. No to przejdźmy do statku. Jeszcze przed tym gigantem, przed tym statkiem, tutaj mamy zapasowe części. No, nie ich jest za dużo. No, a więc przejdźmy już do statku. Statek bardzo fajny. No, <laughs> statek ma tutaj statek, właśnie, statek około składałem tak 2 godzinki. 2 godzinki z przerwą. Tutaj ma swoje działka, można nimi wystrzelić. O, strzelę w kamerę. O, chwila. Teraz wystrzelę. O, i wystrzeliłem. I można nimi wystrzelić. Są o 360 stopni, można je obracać. Można je obracać o 360 stopni. Tutaj też mamy działko. No i jeszcze pójdźmy na tył statku, bo na tyle statku, że wow, że pierwszy raz na tyle statku są działka. I bardzo mi się to podoba, że z tyłu też są właśnie działka i to jest super. A już jak patrzymy na tył, to bardzo dużo ma tych silników.
Bardzo fajnie to wygląda. No, więc przejdźmy już do środka tego statku. I tutaj mamy naszą kabinę pilota. Możemy tutaj posadzić naszą minifigurkę, naszego Beka. Bek. Po prostu możemy go tutaj posadzić. No i go zamknąć. No i może sobie spokojnie sterować statkiem. Tutaj mamy, no, tutaj przewozi żołnierzy. Znaczy, no za dużo miejsca tutaj nie jest, ale no i tak bardzo fajne. Możemy tutaj właśnie postawić skrzyneczkę. W skrzyneczce ja włożyłem czerwone te strzałki, te klocki czerwone do strzelania i dwa karabiny. I dwa karabiny i te blastery to też można włożyć. No i właśnie tą skrzyneczkę można sobie postawić tutaj. I tutaj postawić minifigurkę. Można tutaj postawić minifigurkę, chwila. O. Naszego Astromecha, droida i naszego Power Droida. No miejsca nawet jest. Tutaj oczywiście możemy otworzyć i to strasznie fajnie wygląda. Z drugiej strony też możemy. O, chwila. O. Z drugiej strony też możemy. No i to jest cały środek tego statku. No, bardzo fajny, ja go polecam. Takie, no, 9 na 10, bo <laughs> cały czas tylko recenzję na 9 na 10. No ale to dlatego, bo trochę za mało miejsca. Mogliby to troszeczkę większe zrobić. Ale na przykład, no patrzcie, no na przykład, no, taki zwykły myśliwiec taj na przykład z Hana Solo filmu, jak była ta seria Lego, no to no niedobrze pasują do siebie wielkości, bo myśliwiec taj by był mniejszy, ale no. Kiedyś dostałem, o, właśnie tego naszego małego myśliwca i on już bardziej pasuje, chociaż jest też większy. No szkoda, że Lego ten. No i jeszcze mogę kolejnego myśliwca tutaj pokazać, Majora Wengora, czy Wengera, czy coś takiego. Też ze serialu Ruchu Oporu. No nie pasuje. No i polecam wbić na, polecam wbić na recenzję tego statku. Link podam w karcie.
Zestaw bardzo fajny, 9 na 10. Możecie napisać, jak wam się podoba, czy już macie ten zestaw, bo szczerze polecam. Fajny jest. Bardzo fajny jest. Super, tutaj ma naklejki, bardzo fajne miejsce tutaj dali. Mi się bardzo podoba. No, jest kozacki. No i oczywiście w komentarzach możecie napisać, czy wam się spodobał, bo mi się podoba. Ocenić go od 1 do 10, 1 do 10. Bardzo fajny. No. Jeszcze go wam od przodu tak pokażę. No to cześć. A i jeszcze taka wiadomość, że teraz do końca tygodnia będzie jeszcze jakiś moc, może zrobię moca i recenzja statku Anakina. Tak, recenzja będzie statku Anakina. I jak jeszcze dotrwaliście do tego momentu ze mną, no to no, zestaw dostałem na urodziny. Dostałem ten zestaw, więc możecie napisać wszystkiego najlepszego. Będę bardzo szczęśliwy dzięki. No i jeszcze dostałem no, myśliwiec Anakina Inceptor. I z tego też będzie recenzja. Postaram się zrobić. No, więc zostawcie lajka. No to cześć.